Pomoce dla rodziców, kierowców, sprzedawców. Ulotka edukacyjna Pierwsze kroki w nowej szkole. Numer osiemnaście. Pomoc dla rodziców przygotowana z myślą o pierwszoklasistach. Zawiera zbiór cennych uwag i wskazówek, których stosowanie przez dorosłych bardzo ułatwi dzieciom zaaklimatyzowanie się w szkole. Ulotka edukacyjna Bezpiecznie do szkoły. Numer dziewiętnaście. Wspólnie z Wydziałem Ruchu Drogowego Komendy Głównej Policji stworzyliśmy materiał edukacyjny Bezpiecznie do szkoły. Ulotka przypomina podstawowe zasady bezpiecznego poruszania się po drogach. Zwraca też uwagę na zagrożenia czyhające na dzieci w drodze do szkoły. Ulotka profilaktyczna Dopalacze. Numer dwadzieścia. Zainteresowanie rodziców trudnym tematem dopalaczy jest nadal bardzo duże. Dlatego w pakiecie materiałów dla dorosłych umieściliśmy ulotkę zawierającą wiele informacji, nie tylko o samych substancjach, ale także o stanie prawnym. Ulotka edukacyjna Bez szans. Kierowcy. Numer dwadzieścia jeden. W przygotowaniu ulotki wspomógł nas Wydział Ruchu Drogowego Komendy Głównej Policji. Publikacja dotyczy bezpiecznej jazdy samochodem, piętnuje też pijanych kierowców. Ulotkę kierowcom mogą rozdawać uczniowie, na przykład podczas popularnych patroli młodzieżowych z policją. Plakat dla sklepów, dla sprzedawców alkoholu i papierosów. Numer dwadzieścia dwa. Jednym z poważnych problemów związanych z profilaktyką dzieci i młodzieży jest dostępność alkoholu i papierosów. Mimo wyraźnego zakazu sprzedaży takich produktów osobom poniżej osiemnastego roku życia, młodzi ludzie w łatwy sposób wchodzą w posiadanie zabronionych substancji. Dzieje się tak między innymi dlatego, że sprzedawcy nie przestrzegają obowiązującego prawa i sprzedają młodzieży alkohol. Nasz plakat przypomina o zakazie i jest ostrzeżeniem dla nieletnich. Specjalny plakat edukacyjny F A S. Ośrodki zdrowia, O P S-y. Numer dwadzieścia trzy. W poprzedniej kampanii zwracaliśmy uwagę przyszłych rodziców na szkodliwość picia alkoholu przez kobiety w ciąży. W tym roku poszerzamy ten temat o kwestię F A S, czyli zespół alkoholowy płodu, Fetal Alcohol Syndrome. Następuje on w wyniku picia alkoholu przez kobiety ciężarne. Alkohol przenika przez łożysko, uszkadzając nieodwracalnie płód. Specjalny plakat edukacyjny Dopalacze, numer dwadzieścia cztery. Plakat informujący o dopalaczach i przestrzegający przed nimi koordynatorzy kampanii będą mogli powiesić w ośrodkach zdrowia, ośrodkach pomocy społecznej czy urzędach. Na plakacie znajdują się też ważne informacje o napojach energetyzujących.
Imienny certyfikat uczestnictwa w kampanii. Numer dwadzieścia pięć. Certyfikat przeznaczony jest dla nauczycieli koordynujących akcję. To forma podziękowania za wysiłek pedagogów i ich wkład w realizację zadań kampanii Zachowaj Trzeźwy Umysł. Certyfikat dokumentuje też zaangażowanie w ogólnopolską akcję profilaktyczną i może być załącznikiem do teczki awansu zawodowego. Scenariusz lekcji profilaktycznej Co wiedzieć, co robić, co mówić. Numer dwadzieścia sześć. Kolejny już rok współpracujemy z organizacją SAMHSA, amerykańskim odpowiednikiem Państwowej Agencji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Nauczyciele w ramach Z T U dwa tysiące jedenaście będą mogli wykorzystać scenariusz lekcji profilaktycznej stworzony na podstawie najlepszych amerykańskich wzorców. Akademia Profesjonalnego Nauczyciela. Numer dwadzieścia siedem. W zeszłym roku powołaliśmy do życia Akademię Profesjonalnego Nauczyciela, internetową platformę edukacyjną dla osób pragnących poszerzać swoją wiedzę i podnosić kwalifikacje. Pierwszy kurs Akademii, zatytułowany Psychologiczne aspekty wspierania rozwoju uczniów, cieszył się ogromnym zainteresowaniem nauczycieli. Mamy nadzieję, że kolejny będzie dla pedagogów równie ciekawy. Szczegóły na ulotce oraz na w w w kropka akademia nauczyciela kropka p l. Poradnik Jak korzystać z materiałów kampanii. Numer dwadzieścia osiem. W pakiecie znajduje się szczegółowy poradnik przedstawiający w prosty sposób, jak przygotować się do kampanii Zachowaj Trzeźwy Umysł i jak sprawnie ją przeprowadzić. Multimedialny przewodnik po kampanii C D ROM numer dwadzieścia dziewięć. To płyta, z której właśnie Państwo korzystają. Zawiera opis pakietu materiałów, audycje, pliki do pobrania oraz filmy nagrodzone w konkursie Pozytywnie Nakręceni. Plakat na imprezy lokalne. Numer trzydzieści. W ramach kampanii często organizowane są różnorodne wydarzenia. Festyny, marsze, przedstawienia, apele, happeningi. Warto o nich poinformować uczniów i mieszkańców gminy. Plakat można wypełnić dowolną treścią. Kalendarz Cały rok z Z T U. Numer trzydzieści jeden. Dla koordynatora kampanii przygotowaliśmy użyteczny kalendarz podkładkę na biurko, na którym można robić notatki. Kalendarz informuje o datach ważnych dla kampanii i dla profilaktyki w ogóle. Certyfikat uczestnictwa w kampanii dla samorządu. Numer trzydzieści dwa. Każdy uczestniczący w naszej kampanii samorząd otrzyma stosowny certyfikat potwierdzający udział w akcji. Przypominamy, że certyfikatu nie ma w pakiecie materiałów. Zostanie on przesłany do urzędu w sierpniu razem z nagrodami dla uczniów. Certyfikat uczestnictwa w kampanii dla koordynatora. Numer trzydzieści trzy. Imienny certyfikat stwierdzający udział w kampanii Zachowaj Trzeźwy Umysł dwa tysiące jedenaście otrzyma też każdy koordynator akcji. Ów dokument dotrze do Państwa również w paczce z nagrodami w sierpniu.